Witam Was w dziesiątym odcinku z Likana. Znalazłem budki półtora H P za dwanaście K K. Nie tanio, nie drogo, ale opłaca się kupić. Zostało nam jeszcze prawie czternaście K K, może coś znajdę. Znalazłem typka, który kupi K D na przetopy. Sprzedam mu wszystko po pięćdziesiąt K za sztukę. Za taki jeden handel wpada sześćset K, nawet dużo. Szedłem do świątyni pokopać trochę rud. Znalazłem na postaci, z którą kopię trzy bodzie. Spróbuję ulepszyć tą dzidę. Na plus siedem. Duży yang będzie potrzeba, muszę przełożyć. Weszło. Na plus osiem jeszcze starczy. Spalił. I na plus siedem weszło. No to mamy plus siedem. Wszedłem na bo, będę tutaj expić, wbiję buffowi pięćdziesiąt procent, żeby miał dwudziesty piąty level. A tak to sobie wbiję czterdziesty. Spokojnie daję radę wziąć całego spota, tylko trochę długo wybijam, ale jak widać H P nawet do połowy nie spada, więc jest dobrze. Dam to radę expić. Level up dwudziesty piąty na buffie. Level up trzydziesty siódmy. Level up trzydziesty ósmy. Nie było długo odcinka, ponieważ expiłem trochę V trzy dla P D ków ściąganych oraz pereł. Udało mi się na trzy postacie trafić dwie białe perły. Mam tam te bodzie z Rzeszkat na trzydziesty level. Trzeba tą dzidę wkuć do dziewięć. Na końcu odcinka będziecie mieli bonus. Na końcu odcinka będziecie mieli bonus związany z tymi postaciami. Pierwsza próba na osiem. Weszło. I na dziewięć. No spalił, aby było pięknie, jakby weszło. No na osiem, kurde, spalił, jest plus sześć. Plus pięć, słabo strasznie. Wbij przynajmniej na plus sześć. Spalił, plus cztery. Druga postać, kolejne pięć bodzi. W końcu ulepszył na plus pięć. Na plus sześć weszło. Na plus siedem spalił. Plus sześć spalił, strasznie pali. Spalił na plus trzy. Straszna lipa, jest tylko plus trzy. Na plus cztery. A nie. Także zaczynamy. Plus cztery weszło. Plus pięć spalił. No jakby wszystko weszło, będzie plus sześć, także słabo strasznie. Plus pięć weszło. No i oby to weszło, bo plus cztery będzie strasznie słabo bić. No i spalił, super. Wkurzyłem się trochę na dzidę, tak zamiksowałem zielonym czarem, który jest ze skrzyni na dwudziesty level i weszło półtora K H P, piętnaście strzały. Fartownie trochę, zostawię to. Mam jeszcze postać pięć pięć Bodego, mam tutaj pięć bodzi. Są to moje ostatnie bodzi, jak mi teraz spali, to <laughs> będę musiał po dwa K K kupować bodzia. Nie wiem, skąd na tę kasę będę brał. Plus pięć weszło. Plus sześć weszło.
Plus siedem. Weszło. Jak wejdzie na plus osiem, to już zostawiam, żeby miał czym ekwić. Plus osiem. Spalił, no <laughs> to by było zbyt piękne. No i teraz, żeby wbił na to plus siedem, to przynajmniej będę miał taką samą, jak miałem przed ulepszaniem. No i super, spalił plus pięć. Myślałem trochę, co zrobić z tą dzidą, bo trochę ciężko się będzie expić z tylko plus pięć. No i kupować też się nie opłaca, bo kupiłbym sześć bodzi, nawet nie całe, bo one po dwa i pół chodzą i bym miał jeszcze pewnie gorzej. Dlatego właduję wszystkie moje bodzie, które zbierałem na jakiegoś trytona czy coś, po prostu w tą dzidę i zobaczymy, jak to wyjdzie. dwadzieścia osiem bodzi, do plus dziewięć musi być. Plus sześć weszło, plus siedem spalił, plus sześć weszło, plus siedem weszło, plus osiem spalił, kurde. Plus siedem teraz weszło, kolejna próba na osiem, weszło. I teraz czy zostawiać, czy ulepszać? Raz się żyje, ta dzida musi być plus dziewięć. I spalił, kurde. Teraz odrobić, plus osiem. No, spalił. Plus siedem weszło, plus osiem. Spalił znowu, drugi raz. Plus siedem. Spalił, no i teraz tak będzie palić, kurde, mogłem zostawić. Plus cztery. Plus pięć. Plus cztery. Plus pięć. No i spalił znowu. Plus, na plus pięć weszło. dziesięć bodzi. Plus sześć spalił. Plus pięć spalił, no i plus trzy dzida. Na plus cztery weszło. Na plus pięć weszło. Na plus sześć spalił. Plus pięć weszło. Plus sześć weszło. Plus siedem weszło. I teraz dwa, dwa bodzie. Ostatnia nadzieja. Może być jeszcze plus dziewięć. No już nie będzie. To jakby wbiło na plus siedem, to było w sumie dobrze. Bym zostawił już. No i spalił. Plus pięć. Tak jak było, tak jest. Kolega mi pożyczy cztery bodzia. Bo po prostu z plus pięć nawet expić nie da. Plus sześć weszło. Plus siedem weszło. I dwa bodzia. Sekunda. Dobra, próbuję jeszcze. Plus osiem. No i spalił.
I plus siedem. Tak jak było przed ulepszeniem, tak jest. A poszło około czterdziestu czy tam pięćdziesięciu bodzi. Super. Level up trzydziesty dziewiąty. Expiłem ponad dwie i pół godziny i dropnęły mi buty dwa procent kryta, ząb orka jeden i sztuka combo. Yy, nie mogę przeczytać. Oddaję zęba. Nie weszło. Zrobiłem małe zakupy, jako że niedługo mam czterdziesty level i zacznę na jakiś D T chodzić z ludźmi, to będę ulepszał jakieś itemy do plus dziewięć i je sprzedawał, tak zarabiał. I widzę tutaj tanie hełmy plus sześć dla Likana po niecałe dwieście ka. Jeden, drugi. Tu w drugim sklepie widziałem stalkę plus siedem za pięćset ka i nawoja za osiemset ka. I to będę próbował ulepszyć na czterdziestym levelu. Znalazłem E Z przewodniki bez plusa po pięćset ka. Yy, idziemy ulepszać ebonity. Próba na plus sześć. Jeden tylko trzeba. A ja dwa kupiłem. Ulepszył. Na plus siedem. Oczy pająka, rybia oś, ale na plus siedem jest raczej mała szansa, więc raczej nie będę ulepszał. Na plus sześć daję czterysta H P i dziewięć siły, tyle wystarczy. Wbiłem sobie siedemdziesiąt procent, po czym zrobiłem dwie misje u Uriela. Oddaję drugą stronę pamiętnika, za którą dostanę milion expa i czterdziesty level up. Przy okazji expienia nakopałem trochę rud, nie nagrywałem tego, bo w każdym odcinku robię te przetopy, ale wyszło mi dwa ebonity, dwa złota i dwa białe złota. Yy, ebonity i białe złoto leci na shopa, a złoto sprzedam koledze yy, po jeden K K. Bonus na koniec odcinka, będę miksować yy, nasior z West plus dziewięć z robionymi postaciami siedemdziesiąte levele. Pierwszy miks, jeden K H P, dziesięć dwuręka i osiem dość. Drugi miks, pięć omdlenie, dziesięć strzały bez H P. Trzeci miks, straszne gówno, w ogóle bonów nie ma. Czwarty miks, półtora K H P, sześć strzały. Zostało jeszcze pięć zmianek, ale kolega postanowił sobie zostawić ten naszyjnik, bo nawet dobre bony weszły, a raczej nic lepszego by nie było. To by było na tyle w tym odcinku. Chciałem jeszcze gildię zrobić, ale nie mogę wymyślić jakiejś dobrej nazwy, także podawajcie w komentarzach jakieś fajne nazwy. Jak będzie jakaś fajna, to ją użyję i oczywiście nagrodzę zwycięzcę. Także cześć.